Hej kochani, witajcie na kanale, z tej strony dzisiaj w dzisiejszym odcinku zagram sobie w Subway Surf, czyli grę dzieciństwa. Przynajmniej tak było u mnie, że to była gra dzieciństwa, tak samo po Minecrafcie. Okej, kontynuuj. Dobra. Podałam akurat swój prawdziwy wiek, ale dobra. Okej, no to tak, ja zaczęłam w Subway Surf grać w sumie w wieku, żeby was nie skłamać, to czekajcie, muszę się zastanowić, bo wtedy ten... Chyba nad wieku 7-8 lat, czy tam 10, nie pamiętam. No, czyli już to będzie około 8, 7, 6 lat temu. Bo teraz w sumie mam 16. Dobra. Napiszcie mi w komentarzu, w jakim wieku zaczęliście grać w Subway Surf. Bo jestem tego bardzo ciekawa, czy w ogóle gracie w tą grę. Dobra, bo widzę, że tu się naprawdę dużo rzeczy ogólnie pozmieniało. Znaczy, w ogóle się nic nie pozmieniało, oprócz tego, że co 2 tygodnie są aktualizacje i tak zawsze było w sumie. Oni po prostu robią ciągle aktualizacje jakiekolwiek. To mi się naprawdę podoba w Subway Surf. Że oni się starają jakoś tą grę utrzymać. Tak powinno być w sumie z każdą grą, ale niestety czasami tak nie jest. Dobra, spróbujemy od razu pobić tego Kinga tamtego. Ojojoj, prawie bym zginęła. Co nie byłoby to fajne. Hop, hop, hop. Dobra. Weźmy sobie to. Dobra. Bo ogólnie bardzo lubię ten magnes, bo on tak fajnie przyciąga itp. Te itemy, znaczy monety, <laughs> itemy, tak. Itemy, co są w Minecrafcie, ale dobra. Podoba mi się to po prostu. Bo nie trzeba za tym biegać. Dobra, hop, hop, hop. Tu. Tu, tu. Tu. Tu, tu. O, mamy od razu właśnie skrzyneczkę i zobaczymy, co w ogóle w niej będziemy mieli. To jest też dobre pytanie. Może monety, może jakieś deskorolki, może zobaczymy. Fajnie jest wrócić do tej gry po w ogóle tylu miesiącach, bo w sumie nie pamiętam ostatni raz, kiedy grałam właśnie w tą grę. A to było dawno nawet?
Hop. Hop, hop, hop. Dobra, pokonaliśmy już tego króla, teraz musimy pokonać tamtego. Przez to, że mamy 1x, to jest po prostu no prawie, że nie do pokonania, co nie? Dobra. Mamy 528 monet, co jest bardzo trochę słabym wynikiem, ale jak... Bo ja nawet potrafię zdobyć około 30 tysięcy monet. Zobaczymy, ile w tym odcinku zdobędę. Nawet więcej w sumie. Ale za pierwszym podejściem, nie tak, że będę używała kluczy itp., tylko ja po prostu za pierwszym podejściem mogę zdobyć nawet 30 tysięcy monet. I no. Dobra. Hop, hop. Tu, tu. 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 Tam. Hop, hop, hop. Napiszcie mi w komentarzu tak samo, kiedy macie wystawienie ocen, bo ja mam 31 maja. Wiem, szybko, ale to przez to, że nie mamy 5 dni szkoły, tylko mamy no 3 dni szkoły, a w trzeciej klasie mam tylko 2 dni szkoły. O, mamy już complete, fajnie. O, dostaliśmy jeden kto. O, monetki, fajnie. Dostajemy 2 klucze, fajnie. Climb. Okej. Zobaczmy od razu, jakie mamy postacie. O. No, okej, okej. Dobra, mamy tu za free. Tutaj, o. Jeden klucz, okej. A za ile? O, mamy odblokowane ubranie od razu. Okej. Myślę, że taki odcinek się spodobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę do góry, no i suba na kanale, więc pa!